19 rosyjskich dronów nad Polską, a Trump mówi, że to mogła być pomyłka. To jest dla nas niebezpieczne. Polska i sojusznicy zestrzelili 4 drony, ale reszta spadła na nasze terytorium. Władze mówią jasno, to była prowokacja, nie przypadek. Podczas gdy Ukraińcy zestrzeliwują około 90% rosyjskich dronów, my zestrzeliliśmy 4 na 21. Wojna trwa ponad 3 lata, a Polska, mimo miliardów wydanych na wojskowość, nie ma skutecznej obrony przeciwdronowej? NATO zadziałało zaskakująco dobrze. W operacji brały udział holenderskie F-35, włoski i polski samolot wczesnego ostrzegania, polskie F-16 oraz niemieckie systemy Patriot. Natomiast nasz najważniejszy sojusznik mówi, że to mogła być pomyłka. To zachęca Rosję do kolejnych ataków. Bo skoro USA nie reagują ostro, to można iść dalej. To jest największe zagrożenie, że brak reakcji USA zachęci Putina do dalszych ataków. Co myślicie o reakcji USA i braku obrony przeciwdronowej Polski? Czekam na wasze komentarze.